Ja się bardzo mocno zaangażowałem w powrót sądów, proponując różnego rodzaju rozwiązania. Zresztą, jak Państwo pamiętacie, częstokroć nawet na przykład radni na sesji Rady Powiatów patrzyli nawet na mnie z pewną taką dozą niedowierzania. Jak mówiłem, że jest zagrożenie dla funkcjonowania sądów, a uznali, że to jest taki mój konik od lat 90. I że ciągle jak mantrę to powtarzam, bo być może to jest jakiś taki moja nawet bym powiedział osobista obsesja. A ja obserwowałem to, co się działo w pracach Ministerstwa Sprawiedliwości i na stronach było publikowane. I to nie jest też tak, że to tylko minister Gowin. Jego poprzednik, obecny szef NIK-u również, że tak powiem, zaakceptował takie prace planistyczne, które robiły w Departamencie Sądów. To, co było powodem takiego rozstrzygnięcia w chwili obecnej to jest to, że tutaj w roku 2012, który według projektu prezydenckiego był rokiem referencyjnym, no nie było jednego sędziego, nie dano tego jednego etatu. Z tego, co mi mówił prezes sądu ówczesny, również jedna z osób orzekających była na długim zwolnieniu i to sprawiło, że zabrakło stu kilkudziesięciu spraw do tych 5000. Natomiast w następnym roku, roku 2013, już było tych spraw ponad 6000, to co Państwo znacie. I teraz jest tak, że te sądy, w których było co najmniej 5000 spraw, z mocy ustawy są przywracane, a te, które spełniają kategorie, te pozostałe, te kryteria, więc miasto, powiat powyżej 50 tysięcy, ilość spraw w roku bieżącym ponad 5000 spraw, to te mają prawo uzyskania tej zgody drogą decyzji ministra. Minister uzyskał stałą kompetencję do uzyskania takiego prawa do powołania tego sądu. Wniosek w tej sprawie został już wysłany do ministra po uchwaleniu tej ustawy, ale ona jeszcze nie była wtedy podpisana przez prezydenta. W związku z tym ona była odpowiedź, że dopiero zatwierdzenie ustawy przez prezydenta, przez Senat i podpisanie przez prezydenta dopiero będzie można nadać bieg tej sprawie. Ja byłem na podpisaniu tej ustawy przez prezydenta w Słupcy.
Rozmawialiśmy również i z panem ministrem Biernackim i również mówiłem o tym prezydentowi, że paradoks jest taki, że z 13 sądów w Wielkopolsce, no przecież on wiedział, że byliśmy bardzo mocno zaangażowani, podobnie jak marszałek Grzeszczak, że tylko jeden sąd nie został odtworzony ze względu na to, że zabrakło tych 140 spraw. Natomiast w Sejmie nie dało się tego już przeprowadzić w inny sposób, bo gdyby na przykład obniżyć ilość rozpatrywanych spraw poniżej 5 tysięcy, to mogłoby być w ogóle do zawetowania tej ustawy przez prezydenta. Więc chodziło o to, żeby była jakaś cezura. No i teraz jest pytanie, bo taki wniosek ze strony klubu PSL był, obniżyć liczbę rozpatrywanych spraw, ale zostało to odrzucone. No więc uważamy, że natomiast została zaakceptowana ta furtka związana z tym, że indywidualna decyzja ministra może przywrócić sąd, jeżeli ten sąd będzie miał tyle i tyle spraw i jeżeli będzie tam również to ośrodek mający powyżej 50 tysięcy. Czyli szanse są. Tak jak powiedziałem, ja osobiście rozmawiałem z kilkoma osobami, które mają ewidentną możliwość wsparcia tych naszych starań i myślę, że Ostrzeszów odzyska sąd.